Stara Kopalnia w Wałbrzychu. Drodzy, dzisiaj przypadkiem trafiłem w to piękne miejsce i wiem, że czasami szukamy miejsc, które można odwiedzić też na motocyklach, czasami gdzieś jesteśmy w pewnej okolicy, a możemy nie wiedzieć, że takie miejsca istnieją. Także dzisiaj zapraszam Was, korzystając z tej okazji, na krótki spacer po Starej Kopalni w Wałbrzychu. Piękne miejsce historyczne. Można zjechać też pod ziemię, można zwiedzić zakamarki kopalni do godziny 16. Jest też przepyszna restauracja na miejscu, kameralna, która pięknie się prezentuje. Jeżeli lubicie takie industrialne klimaty, to zobaczcie. I bar jest podparty pięknymi wagonikami z kopalni. Przejdźmy się dalej. Jeżeli chcecie, to możecie też na chwilę zostać maszynistą kolejki podziemnej. Tutaj zobaczyć ostatni wydobyty węgiel w tej kopalni. O, zobaczcie, stajemy się maszynistą i pokażę Wam jeszcze kilka miejsc, korzystając właśnie z okazji, że tutaj dotarłem. Są tutaj różnego rodzaju maszyny, części maszyn kopalnianych, jest wieża widokowa. Jest bardzo klimatycznie, jak widzicie, a jeżeli zdecydujecie się tu zostać, tak jak ja zostałem w dniu dzisiejszym, są pokoje, więc ja już udaję się na odpoczynek, a Wam życzę dobrego wieczoru, dobrego dnia i może do zobaczenia w tym miejscu.